Witam, witam ponownie. <clears throat> Dzisiaj, proszę Państwa, chciałbym taką szczególną prezentację Państwu przekazać. Przepraszam. <clears throat> Ponieważ dotyczy ona zarówno petrografii, mineralogii, technologii wytwarzania ceramiki białej, <clears throat> którą odkryła pani Ewa Kubica-Kabacińska z Muzeum Archeologicznego w Krakowie, oddział Branice. Dawno. <clears throat> Ta ceramika była obiektem publikacji w roku 2000. No i po 25 latach, po, że tak powiem, ćwierci wieku wróciliśmy z powrotem do tematu. Więc pojawiły się nowe próbki, które zostały zbadane takimi samymi metodami jak 20 lat wcześniej. Wykorzystano też oprócz mikroskopii, badań mikroskopowych, badania przy pomocy innych metod, ale także program komputerowy, który służy do porównywania ceramiki między sobą. Osobną sprawą stała się sprawa tycząca się źródeł surowca, źródeł gliny, którą brano wówczas w średniowieczu do wykonywania tejże białej ceramiki. Zrobiliśmy survey z panią Ewą i znaleźliśmy miejsca, w których występują gliny. Te gliny zostały wypalone na AGH, zbadane, potem wypalone i porównane do ceramiki białej. Dzięki tym badaniom udało się znaleźć w rejonie mogiły pod Nową Hutą czy w Nowej Hucie miejsce, z którego z dużą dozą prawdopodobieństwa brano glinę w średniowieczu do wypalania ceramiki białej, wytwarzania ceramiki białej. No i parę szczegółów dodatkowo zostało wyjaśnionych, związanych z produkcją i z technologią wypału. Z tego co wiem, mogę nie wiedzieć wszystkiego, bo wszystkiego <laughs> nie wiem. Chyba jest to jedyna taka w tej chwili nowoczesnymi metodami wykonana <clears throat> praca, która Dotyczy zarówno samej ceramiki, technologii jej wytwarzania, jak i też źródeł masy garncarskiej. Więc tutaj są dane dotyczące właśnie technik badawczych. Nie będę tego czytał, bo to już się w literaturze powtarza od <laughs> ćwierć wieku, ponieważ wiele naczyń ceramicznych z różnych stanowisk było badane tą samą metodą z użyciem potem programu Pottery. Więc najpierw zacznijmy od ceramiki białej, tej, którą pani Ewa dostarczyła na AGH do badań. Tak wyglądają naczynia. Tutaj są dane dotyczące tego naczynia. Szlif mikroskopowy pokazuje strukturę wewnętrzną, która wygląda w ten sposób tej ceramiki. Potem jest drugie naczynie, ceramika biała z obiektu określanego jako palenisko, zdobiona na powierzchni, no rzeczywiście jasna ceramika. Pod mikroskopem jest bardzo podobna do poprzedniego fragmentu. Charakterystyczną cechą są, oprócz tła tego takiego właśnie ilastego, są widoczne okruchy wapieni. I jeszcze kolejny przykład. Obiekt z 245, też ze zdobieniem, z taką falką, też ceramika biała. I obiekt pod mikroskopem widziany, tu są przekroje, przełomy ścianek naczyń, wszystkie są białe, jasne, niezaczerwienione, to znaczy wypały były w środowisku, prowadzone w środowisku redukcyjnym bez dostępu tlenu. I to jest Muzeum Archeologiczne Metka Kraków Mogiła. Kolejny przykład z dna naczynia, które pod mikroskopem, jeśli chodzi o skład mineralny, struktury, tekstury, wszystkie cechy, które można tu określić, no jest bardzo podobny, to znaczy surowiec w przypadku tych czterech naczyń, o których Państwu wspominam, był taki sam, a więc podejrzenie, że był brany z tego samego miejsca. Tutaj są dane dotyczące mineralogiczne i technologiczne dotyczące badanej ceramiki pierwszego naczynia z uwzględnieniem temperatury wypału, orientacyjnej oczywiście, skład mineralny, potem jest analiza próbki drugiej, naczynia drugiego, Też jasne naczynie i w przełomie ścianki jasne i temperatura zbliżona, no troszeczkę jest inny skład mineralny, ale te różnice są, że tak powiem, nie tak bardzo duże. I próbka numer 3, naczynie numer 3. Tu są cechy makroskopowe, zdobione takimi liniami falistymi, punktów i zygzaków nie ma. Skład mineralny też bardzo podobny do poprzednich próbek. I próbka 4 to jest dno naczynia, które tak samo ma skład mineralny już liczony pod mikroskopem bardzo precyzyjnie. Kilkaset zliczeń było w każdym wypadku badań tej ceramiki. No też jest skład mineralny bardzo podobny i skład ziarnowy także. Ponieważ były tylko 4 naczynia, bo na to pozwalały finanse, to zostały one zebrane w podsumowaniu tutaj, z którego wynika, że warunki wypału to temperatura około 700 stopni, wypał w atmosferze redukcyjnej. No, schłodzano je prawdopodobnie po otwarciu pieca z niewielkim dostępem <coughs> tlenu. Stąd też śladowo na powierzchni naczyń widać takie zaróżowienie. Do tej ceramiki dodawano tłuczonego i ucieranego wapienia. W rejonie Dłubni, zaraz Państwu pokażę drugą część tej prezentacji, zostały znalezione właśnie takie glinki. No i tutaj jeszcze są dodatkowe informacje. Teraz o badaniach terenowych. Wybraliśmy się w teren. Po oglądnięciu kilku map geologicznych zostały wytypowane miejsca do sprawdzenia, czy są tam gliny, jakie gliny. Te gliny zostały pobrane i tutaj poddane właśnie badaniom. Pierwsze zaczęliśmy od wschodu, rejon Kościelnik, do części zachodniej, czyli do rzeczki Dłubni na zachodzie. W Kościelnika została pobrana próbka ciemnego iłu. Zaraz Państwu pokażę, który jest iłem mioceńskim, górnomioceńskim, może mieć 14 milionów lat.
13, nie będę się o milion lat kłócił. Potem pojechaliśmy w rejon Ruszczy, gdzie w takiej dolince małej też znaleźliśmy surowiec gliniasty. Został on wzięty na uczelnię do dalszych badań. I potem ja odszukałem w moich materiałach próbki z wykopalisk prowadzonych w 2005 roku. Nad Dłubnią została odkryta stara chata, szczątki starej chaty drewnianej. Ponieważ tam pomagałem troszkę w sprawach geologicznych, no też brałem próbki i tą próbkę odnalazłem i została ona tutaj włączona do badań. Glinka z prawego wschodniego brzegu, z lewego wschodniego brzegu Dłubni została też poddana badaniom wszystkim klasycznym, a więc szlif mikroskopowy, wypały i tak dalej, i tak dalej. Więc teraz po kolei. Najpierw zacznijmy od tego, że na kontakcie osadów kredy i jury z nadległymi lesami występują zwietrzeliny skał węglanowych i takie zostały znalezione m.in. podczas prac geologicznych w Górce Narodowej na obszarze, gdzie już tramwaj funkcjonuje w tej chwili. Tu są wapienie kredowe z krzemieniami w tej górce. Ja tam geologię robiłem. No i na nich są jasne glinki, ale z zawartością, sporą zawartością żelaza. Też nadają się do robienia naczyń. To się stało asumptem, podstawą do poszukiwania surowca do ceramiki białej i znalezienia tego surowca właśnie w mogile nad Dłubnią. To zaraz Państwu pokażę. Tutaj są lesy, takie nieregularne osady zwietrzelinowe wapieni kredowych w Górce Narodowej występują. No i mając to na względzie i zapamiętane, szukałem też na badanym terenie surowca do wytwarzania ceramiki białej. Najpierw zacznijmy od potoku Kościelnickiego, to jest tutaj ten rejon. Tutaj droga asfaltowa przejeżdża, przelatuje małym mostkiem nad potokiem kościelnickim i stąd braliśmy próbkę, czarny, bardzo ciemny ił. Następnie pojechaliśmy, o tak on wygląda, trochę jest powiększenie duże, nam próbka nie była duża, bo nie trzeba było, <clears throat> ona taka ciemna z odcieniem takim szarym, powiedziałbym. Potem w rejonie Ruszczy próbka została wzięta z takiej małej dolinki, to jest jasna glinka, tak wygląda w powiększeniu. To są jakieś 2 cm na 2 cm mniej więcej, taka cegiełka. I wschodni brzeg Dłubni, tam gdzie z panem Bartkiem Koniecznym w 2005 roku no, dogadywaliśmy się na temat geologii. To jest wykop, przepraszam, 2015 rok, wykop w wysokim wschodnim brzegu Dłubni, wykop archeologiczny. Tutaj jest łata, są jakieś pobijane. Tu jest resztka chaty średniowiecznej, o ile pamiętam. Natomiast tutaj są lesy, a więc plejstocen i glinka taka szara, jasno-szara pod tym wszystkim, pod tymi lesami, w której występują okruchy wapieni. Tą próbkę też wzięliśmy do badań. Zostały wyjęte okruchy wapieni z tej glinki i zrobiono takie właśnie cegiełki małe, gdzie to jest kościelnik, tam właśnie to jest ił mioceński, Ruszcza to jest taka zwietrzelina występująca między wapieniami lesami, Dłubnia, tak jak mówiłem, wschodni brzeg, jasna glinka. I tutaj zrobiłem taki surowiec, znając skład ceramiki białej badanej. Zrobiłem taką małą cegiełkę z gliny pochodzącej z Dłubni, z tego wykopu archeologicznego, zmieszanego z potłuczonym i utartym wapieniem, tym, który o tu, tym właśnie to jest potłuczony. On tak występował naturalnie, a tutaj są okruchy poubijane przeze mnie i utarte i dodane. Tak jak było to w materiale ze starych garnków. No, słabo to jest widoczne, ale dodanie tych okruchów wapieni utartych spowodowało lekkie rozjaśnienie dodatkowo całego tego surowca. Następnie to wszystko poszło do pieca na AGH i zostało wypalone. To jest cegiełka z glinki z Kościelnik. Widać, że zmieniła barwę z ciemnoszarej na czerwoną. Glinka z Ruszczy wypaliła się na jasno z takim odcieniem lekko żółtawym, a glinka z Dłubni, z lewego brzegu Dłubni, po wypaleniu wyglądała tak, a glinka uformowana z dodatkiem utartego wapienia lokalnego jeszcze się rozjaśniła dodatkowo. Pod mikroskopem <clears throat> cegiełka z Dłubni, z materiału z Dłubni z utartym wapieniem, to są te okruchy utarte, no wygląda bardzo podobnie, czy nawet identycznie jak surowiec występujący w białej ceramice pani Ewy. Z tej glinki, którą znaleźliśmy w rejonie nad Dłubnią, w rejonie tego stanowiska archeologicznego, które prowadził pan Bartek Konieczny, no, glinę uformowałem w taką, no, to mineralogiczny jest, mineralogiczna ceramika. Widać, że nie bardzo mi to idzie, no nie mam wprawy w robieniu naczyń, ale makroskopowo jest to ceramika zrobiona z białej glinki wychodzącej właśnie nad Dłubnią. Teraz trzeba to podsumować, tą część terenową. Okazuje się, że te badania terenowe i prace mineralogiczne w laboratorium wskazują, że bez wątpienia glinka odkryta właśnie w brzegu Dłubni jest surowcem, który mógł być wykorzystywany do wytwarzania ceramiki białej. Podobnie zresztą mógł być wykorzystywany surowiec z rejonu Ruszczy, z tej dolinki małej, który no, bardzo jest podobny i w pozycji stratygraficznej, i składu mineralnego. Podobieństwo jego do Dłubni i do białej ceramiki jest znaczne, także mógł być tam surowiec w tym rejonie, no może nie w tej dolince, ale gdzieś w pobliżu też pobierany.
Natomiast ciemna glinka z Kościelnik jest bez wątpienia glinką mioceńską, ponieważ no, robiłem badania dla pani doktor Haliny Dobrzańskiej w Igołomii i Zofipolu, więc ten surowiec mam opatrzony i w tym rejonie stanowiska archeologiczne w Igołomii i Zofipolu bez wątpienia brały właśnie mioceńskie ciemne iły, takie jak żeśmy znaleźli w Kościelnikach. A więc pierwszy raz, może nie wiem wszystkiego, ale pierwszy raz zostały odkryte i udokumentowane miejsca pobierania, wydobywania w średniowieczu surowca do wytwarzania ceramiki białej. Wszystko, co trzeba było, zostało zrobione i te badania wskazują, że archeologiczne stanowiska w Igołomii, które zawierają, nie w Igołomii, tylko nad Dłubnią, w rejonie Mogiły, które zawierają ceramikę białą, bez wątpienia były robione z surowca, który występował w pobliżu. No, fajnie by było, gdyby jeszcze w innych stanowiskach, nie mówię o ceramice białej, takie badania podobne zostały wykonane, ponieważ jak dotychczas większość przypuszczeń opiera się wyłącznie na przypuszczeniach, że ta ceramika była stąd, a ceramika była stamtąd. Często nie są to podejrzenia oparte o jakieś konkretne wyniki badań. Także dziękuję za cierpliwość i zapraszam do badań surowców ceramicznych i starej ceramiki. Kłaniam się.